Spotykamy się na kolejnej konferencji prasowej poświęconej zmianom traktatów, tym zmianom przygotowanym przez Parlament Europejski, który właśnie kończy swoją działalność. To są zmiany w wielu obszarach. Dziesięć obszarów kompetencyjnych miało być przekazywanych do Brukseli. Jednym z ważnych jest sprawa waluty euro. O ile w obecnie obowiązujących traktatach sprawa przyjmowania waluty zależy od decyzji kraju członkowskiego i Polska w negocjacjach zobowiązała się do jej przyjęcia, ale czas, kiedy to zrobi, zależy tylko i wyłącznie od naszego kraju, to w tym zmienionym traktacie mamy zapis sformułowany w ten sposób, że nie ma już żadnych wątpliwości, kraj należący do Unii Europejskiej musi posługiwać się walutą euro. Właśnie tutaj mamy wyświetloną tę zmianę traktatową. Proszę Państwa, co to by oznaczało, że Polska w zasadzie natychmiast powinna przyjąć tę walutę ze wszystkimi negatywnymi konsekwencjami. Ja tylko przypomnę, że ta waluta, polska waluta, polski złoty dał nam możliwość obrony przed szokami takimi jak ten wynikający z pandemii kowida, a także gwałtownego wzrostu cen surowców po agresji Rosji na Ukrainę. Dzięki temu obroniliśmy wzrost polskiego P K B i polski rynek pracy. Dość powiedzieć, że z własną walutą także jesteśmy krajem o szybko rozwijającej się gospodarce, goniącej najbardziej rozwinięte kraje Europy Zachodniej. Właśnie w tym okresie pandemii covidowej, a następnie tego szoku związanego z cenami surowców, a więc od czwartego kwartału dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy tak naprawdę zaczęła się, zaczął się COVID, do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku polska gospodarka, P K B w Polsce wzrosło o ponad jedenaście procent. To jest realny wzrost P K B. Natomiast średnia w strefie euro w tym czasie to było zaledwie dwa i pół procent. A więc polska gospodarka w czasie tych szoków zewnętrznych, jak to się mówi w teorii ekonomii, wzrastała co najmniej cztery razy szybciej niż kraje posługujące się walutą euro. To jest twardy dowód z ostatniego okresu, że własna waluta chroni przed szokami zewnętrznymi. I druga, proszę Państwa, kwestia związana z tą walutą to jest właśnie nadrabianie dystansu do najbardziej rozwiniętych krajów Unii Europejskiej. I tutaj <laughs> mamy doskonały przykład Słowacji. Otóż, jak Państwo wiedzą, Słowacja weszła do strefy euro w dwa tysiące dziewiątym roku. Dlaczego Słowacja jest tym krajem dobrym do porównania? Bo razem wchodziliśmy do Unii Europejskiej, mieliśmy podobną strukturę gospodarki. A więc to są dwa porównywalne w sensie makroekonomicznym kraje. I wtedy, proszę Państwa, P K B Słowacji na głowę mieszkańca mierzone siłą nabywczą, bo to jest taki najbardziej realny wskaźnik, było wyższe o kilka punktów procentowych od P K B na głowę mieszkańca mierzone siłą nabywczą Polski. Po tych kilkunastu latach przebywania Słowacji w strefie euro jest dokładnie odwrotnie. Na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku P K B Polski mierzone siłą nabywczą naszej waluty to jest osiemdziesiąt procent średniej unijnej, natomiast P K B Słowacji około siedemdziesiąt osiem procent średniej unijnej, a, a więc wyraźnie mniej niż w przypadku, niż w przypadku Polski. To do, pokazuje, że my z własną walutą nadrabiamy zdecydowanie szybciej dystans do najbardziej rozwiniętych krajów Unii niż Słowacja, która od dwa tysiące dziewiętnastego roku jest w strefie euro. I kolejna, proszę Państwa, rzecz związana z walutą to ochrona, ochrona gotówki, obrotu gotówkowego. Jak Państwo doskonale wiecie, właśnie w, na ostatnim posiedzeniu Parlamentu Europejskiego przyjęto kolejne rozwiązania dotyczące ograniczenia obrotu gotówkowego. Teraz te transakcje tylko do dziesięciu tysięcy euro mogą mieć taki charakter. Powyżej musi to być już obrót bezgotówkowy. Otóż my uważamy, że gotówka jest, można powiedzieć, częścią wolności każdego obywatela i będziemy starali się, aby w Polsce ten obrót gotówkowy był zachowany raz na zawsze. To tyle, jeżeli chodzi o kwestie walutowe, a pozostałe sprawy zmian w traktatach pan minister Waldemar Buda. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, zmiany traktatowe to również oddanie pól, które dzisiaj są w kompetencji, można powiedzieć, współdzielonej albo należnej do kraju członkowskiego. I odnoszę się tu przede wszystkim do polityki klimatycznej. Już dzisiaj bardzo wiele się dzieje przy udziale rozporządzeń i dyrektyw, które są podejmowane przez Parlament Europejski i Radę Europejską. Natomiast jeszcze większa unifikacja i przekazanie tych kompetencji na rzecz Unii Europejskiej no, będzie powodowało po prostu przyspieszenie. Ale co dzieje się dzisiaj w tym komponencie polityki klimatycznej? Po pierwsze, wszyscy już wiemy, że dyrektywa budynkowa stała się prawem powszechnie obowiązującym. Ostatnim elementem, który był potrzebny do jej wprowadzenia, to była zgoda krajów członkowskich. Ona się rzeczywiście pojawiła, odbyła Rada Unii Europejskiej, ECOFIN, dwunastego kwietnia, dwa tygodnie temu, przy udziale przedstawiciela Polski, pana wiceministra finansów. I tutaj niestety nie było sprzeciwu ze strony polskiej, podczas gdy na przykład Węgier i Włoch taki sprzeciw był. Niestety dyrektywa budynkowa weszła w życie. Co to oznacza?
Szanowni Państwo, oznacza to tyle, że po pierwsze całkowicie odchodzimy od paliw kopalnych przy ogrzewaniu domów. Mówię tu zarówno o węglu, jak i o gazie. Pierwszy etap będzie taki, że te osoby będą płaciły podatek. Dotyczy to również samochodów, ale do tego przejdę, bo do paliwa również ropy. Ale jeśli chodzi o gaz i węgiel służący ogrzewaniu, to będzie on obciążony podatkiem, tak zwanym E T S dwa, czyli wszyscy ci, którzy będą utrzymywali w tym okresie przejściowym tego typu ogrzewanie domu, będą płacili dodatkowy podatek. Ale też równocześnie najgorsze budynki klasy G, które będą sklasyfikowane w klasie G, czyli te najgorsze, no, na, na prowincji najczęściej funkcjonujące, one będą, będą musiały być poddane oprócz tego podatku również przymusowej modernizacji. Co to oznacza? Będą musiały przejść o klasę wyżej i to będzie w zasadzie obowiązek. Koszty, jakie są z tym związane, różnie są szacowane, to są różne technologie budynków, różne modernizacje, ale głęboka modernizacja, wymiana źródła ciepła plus termomodernizacja to jest od kilkudziesięciu do nawet stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Problem pojawia się również technologiczny, to znaczy nie wszystkie budynki i instalacje da się łatwo przebudować. Na przykład, żeby starą instalację grzejnikową pod zwykły kocioł na węgiel przemodelować na, przemodernizować na ogrzewanie podłogowe plus pompa ciepła, to są gigantyczne wydatki w zasadzie związane z głęboką modernizacją budynku, bardzo kosztowne. Nie trzeba tu nikomu mówić, że łączne wydatki na zmiany w zakresie budynków do dwa tysiące pięćdziesiątego roku to jest jeden i trzy dziesiąte biliona złotych. Ile możemy liczyć z punktu widzenia dofinansowania krajowego, czyli zarówno środków europejskich, jak i krajowych? Nie więcej niż dwadzieścia do trzydziestu procent. Więc większość kosztu, który będzie związany z modernizacją budynków, nawet przymusową niektórych budynków, będzie na koszt obywateli. I szanowni Państwo, mogłaby ta dyrektywa nie wejść w życie. Mogła być zablokowana, gdyby jeden kraj, który był za, byłby przeciwko. Wtedy ta podwójna większość już nie byłoby sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt pięć procent, ta dyrektywa nie weszłaby w życie. Niestety tak się nie stało. Polska miała tylko głos wstrzymujący, nie była przeciwko. Ale szanowni Państwo, równolegle coś, co nas również dotyczy, to jest kwestia pojazdów spalinowych. dwa tysiące trzydziesty piąty rok, zakaz produkcji tego typu pojazdów spalinowych. Niestety to będzie szybciej niż, niż później. To się objawi tym oczywiście, że będziemy, można powiedzieć, wpływali bardzo negatywnie, oddziaływali na gospodarkę europejską. Proszę pamiętać, że dzisiaj większość produkcji samochodów to jest jednak Europa, jeśli chodzi o zaopatrzenie użytkowników, klientów w Europie. Natomiast oczywiście może się stać jak z, chociażby z panelami fotowoltaicznymi, to znaczy wpierw prowadziliśmy duży popyt na te ogniwa, a później doprowadziliśmy do tego, że zamknęliśmy produkcję w Europie. dziewięćdziesiąt dziewięć procent paneli fotowoltaicznych produkowanych jest w Chinach. Bardzo podobnie może wydarzyć się również z samochodami elektrycznymi, które będą wtedy już jedynymi dostępnymi, ewentualnie wodorowe, że produkcja samochodów przeniesie się całkowicie do Chin i będziemy korzystali wyłącznie z chińskich producentów. My jako Polska nie mamy swojego producenta pojazdów, ale automotyw jest bardzo mocny u nas, ponieważ jest dużo zakładów produkujących pojazdy na licencjach, jest dużo niemieckich firm, które produkują te pojazdy. To również uderzy w polską, w polską gospodarkę. I szanowni Państwo, to jest okres dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Dla wielu może się wydawać, że bardzo odległy czas, ale zmiany już są również te przejściowe, w tym okresie przejściowym. Po pierwsze, dwa tysiące dwudziesty siódmy będzie naliczany, a dwa tysiące dwudziesty ósmy już będziemy płacić podatek od paliwa. Czyli wszyscy ci, którzy będą korzystali z samochodu spalinowego, od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku będą już płacić podatek. Nowy podatek, który właśnie jest tym E T S dwa, dokładnie taki sam jak za węgiel i gaz. No to co to, to spowoduje, że koszt przejazdu samochodem spalinowym będzie podwyższony o cenę tego podatku. No trzeba to przeliczyć na kilkadziesiąt procent podwyżki do ceny paliwa. No dzisiaj już są ceny paliwa lekko wyższe niż pięć dziewiętnaście, co było obiecane. W związku z tym spokojnie możemy się spodziewać, że cena paliwa plus ten podatek to będzie w granicach ośmiu, ośmiu, może ponad osiem, osiem złotych. Ale w międzyczasie, szanowni państwo, do tego dwa tysiące trzydziestego piątego roku, po opodatkowaniu tych samochodów spalinowych w trakcie, dochodzi jeszcze jedna decyzja, bardzo niekorzystna dla nas decyzja, która zapadła również dwunastego kwietnia, również przy udziale polskiego ministra finansów. Tu co gorsza, minister, wiceminister finansów, pan Karbownik, Karbownik, był za. To nawet nie było głosu wstrzymującego, tylko był za. Podniesiono standard normy Euro siedem. Co to powoduje? Producenci jasno wskazują dwa i pół tysiąca euro droższy pojazd spalinowy w przestrzeni najbliższych lat. Czyli każdy nowy samochód będzie droższy poprzez podniesienie normy Euro siedem w standardzie właśnie emisji, do, emisji C O dwa do atmosfery. Bardzo zła decyzja, ponieważ każdy pojazd zdrożeje dzięki tym obostrzeniom. Dziwię się, że Polska nie protestowała, dziwię się, że Polska poparła to rozwiązanie, bo była po prostu za. Uznała to za dobry pomysł. Producenci wskazują jasno, kolejne produkowane samochody po prostu będą droższe o dwa i pół tysiąca euro, to jest ponad dziesięć tysięcy złotych. Więc polityka klimatyczna już dzisiaj wygląda naprawdę źle, a proszę pamiętać, że dyrektywa budynkowa, dyrektywa samochody spalinowe to były dyrektywy blokowane przez, przez Polskę wiele lat. Niestety po zmianie rządów bardzo szybko poszło, poszło ich przyjęcie. My, jeśli chodzi o pojazdy spalinowe, W marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na Radzie Europejskiej byliśmy przeciwko. Rząd polski, premier Mateusz Morawiecki był przeciwko. Mimo wszystko zostaliśmy wtedy przegłosowani. Przeciwko były Włochy, była również Bułgaria i Rumunia. Brakło tego głosu jeszcze dodatkowego, który by mógł to zablokować. Dzisiaj niestety dwunastego kwietnia wszystko zostało potwierdzone i Polska albo się wstrzymywała, albo głosowała, głosowała za. Więc polityka klimatyczna w rękach całkowicie Unii Europejskiej po zmianach traktatowych to jest tylko przyspieszenie tych zmian, o których mówię. One mogą być bardziej ambitne, to znaczy dwadzieścia trzydzieści pięć dla samochody spalinowe może być przyspieszony, podatek od węgla i gazu może być przyspieszony, ewentualnie przymusowa modernizacja może być jeszcze zaostrzona w sytuacji, w której to tylko Unia Europejska będzie o tym decydowała. Więc to jest konsekwencja diametralnych zmian, które idą w polityce europejskiej. I dzisiaj coś, co dzisiaj zostało powiedziane ze strony przedstawicieli władz polskich, pana Radosława Sikorskiego, dzisiaj pan prezes Jarosław Kaczyński o tym będzie tutaj z, tej, z tego miejsca mówił, czyli zgoda na zmiany traktatowe i szukanie kompromisu, a nie blokowanie tego rozwiązania, no jest oczywistym przyznaniem, że te zmiany traktatowe to jest realna rzeczywistość, która w najbliższym czasie może mieć miejsce. Dziękuję bardzo.